Cześć lawendy, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Karolina, a Wy jesteście na kanale Lavender Sims. Dzisiaj będzie odcinek poradnikowy, taki, który ja chciałam nagrać już dosyć dawno i gdzieś tam o tym nawet wspominałam. Jest to odcinek, w którym dam Wam pomysły na kalendarz w The Sims cztery. Kalendarz w The Sims cztery to jest jedna z moich ulubionych opcji i kiedyś nie potrafiłam za bardzo tutaj z niej korzystać, nie miałam jakoś za bardzo pomysłów, jak mogę sobie urozmaicić tutaj rozgrywkę, dopóki nie wpadłam na pewien filmik, który właśnie był inspiracją w ogóle do nagrania tego filmiku i oczywiście podlinkuję go Wam w opisie. Zaprezentuję Wam właśnie tutaj moje pomysły, być może kogoś właśnie zainspiruję i zademonstruję również mody, których używam, żeby jeszcze bardziej urozmaicić sobie tą rozgrywkę, tworzenie tego kalendarza w The Sims cztery. Przejdziemy sobie najpierw do prezentacji modów, których jest niewiele, ale właśnie sobie od tego zaczniemy. I tutaj na pierwszy rzut pójdzie mod, który dodaje nam więcej ikonek, tak, no bo tych ikonek w podstawowej grze nie ma aż tak dużo, a z tym modem dostaniecie ponad tysiąc pięćset nowych właśnie ikonek, które możecie sobie wykorzystać. Dzięki temu myślę, że też będziecie mogli się zainspirować. Może jakaś ikonka Wam tutaj zaproponuje jakieś nowe święto, które sobie wymyślicie. W grze wygląda to w ten sposób. Jak sobie będziecie właśnie chcieli dodać święto, no to klikacie sobie na tą ikonkę i tutaj macie wszystkie, wszystkie ikonki. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc jest w czym wybierać. I ja bardzo często właśnie, jak mam takie same święto, no to lubię sobie te ikonki zmieniać, żeby, wiecie, była taka różnorodność tutaj w moich rozgrywkach, żeby nie było ciągle tego samego. Kolejny mod dodaje nam więcej tradycji i tutaj macie jedną z dwóch stronek, z których ja korzystam i tutaj właśnie macie takie pojedyncze, więc możecie sobie wybrać te, które chcecie i będziecie mieć je właśnie w swoim kalendarzu, będziecie mogli sobie właśnie wybrać. Jeśli wasz sim wykona którąś z tych opcji, no to ona się normalnie zaliczy. Ten mod nie jest przetłumaczony, ale no myślę, że jest to całkiem, tutaj są słówka proste do zrozumienia, więc jeśli Wam to nie przeszkadza, no to jak najbardziej polecam sobie właśnie pobrać właśnie te czynności, które Wam odpowiadają. No i kolejny mod Tutaj właśnie macie tak podzielone na różne kategorie. Ja Wam tutaj teraz przykładowo pokażę na przykład tutaj to są takie typowo jedzeniowe tradycje. No i tutaj macie na przykład grillowany ser, jakieś drinki, babeczki. No i właśnie tak to wygląda tutaj. Możecie sobie właśnie to fajnie tutaj zrobić. Jakieś tutaj święta. Ja Wam oczywiście zaraz pokażę moje tutaj pomysły. No i tak wiecie, tutaj właśnie możecie sobie też wybierać. To jest chyba wszystko jako jedno, więc nie ma tak oddzielnie, tylko wszystko macie w jednym. Tu macie jakieś halloweenowe tradycje dodatkowe. Tutaj macie dla dzieci i nawet dla toddlersów macie jakieś nowe tradycje. No i to by było na tyle z modów, więc jak widzicie, nie ma ich zbyt wiele, więc wiecie, szybko możecie sobie je pobrać i przejść właśnie tutaj do tworzenia swojego kalendarza. Jeszcze tylko Wam powiem, że mój kalendarz nie zawsze wygląda tak samo, czasami sobie te święta zmieniam. To zależy od rozgrywki, w którą sobie pogrywam. Ja Wam teraz tutaj pokażę na przykładzie mojej prywatnej rozgrywki, takiej typowo rodzinnej, wiecie, nic takiego <laughs> nadzwyczajnego, więc to są takie podstawowe święta, które właśnie zazwyczaj u mnie się pojawiają. No i zaczniemy sobie od wiosny i ja zazwyczaj na samym początku ustawiam sobie święto wiosenne sprzątanie. To jest takie, wiecie, przygotowanie do Wielkanocy. No i wiadomo, mamy tutaj sprzątanie, pranie, ozdabianie domu na Wielkanoc i ogrodnictwo. No bo wiecie, to jest taki pierwszy dzień wiosny, więc wiecie, wszystko wraca do życia i tak zazwyczaj właśnie moi simowie gdzieś tam sobie y, tym ogrodnictwem się zajmują. Następnie mamy Dzień Mamy i tutaj ja sobie ustawiłam, że y, żeby dać prezent, żeby tutaj przytulić i rodzinny obiad. No i tutaj, wiecie, zależy, no bo czasami jest też tak, że mój sim nie ma tam mamy, więc no po prostu ignoruję te święta. Później mamy Wielkanoc i ja tutaj ustawiłam sobie poniedziałek, no bo poniedziałek wielkanocny, więc właśnie w ten dzień mamy Wielkanoc i ja sobie ustawiłam tutaj pieczenie, poszukiwanie pisanek, kwiatowy króliczek i również rodzinny obiad. Następnie mamy Dzień Ziemi, bo też mi się tak kojarzy, że wiosna, no to wiecie, tak zazwyczaj wtedy jest najlepszy czas na jakieś tam sprzątanie i w ogóle. No i tutaj również mamy sprzątanie, do wyboru również wolontariat albo jakieś donacje tutaj. Zazwyczaj ja właśnie wybieram tam, żeby przeznaczyć pieniądze tam na na lasy, czy jakoś tak to tam jest w grze, i również ogrodnictwo. Później mamy Dzień Miłości, to tutaj ja w sumie zostawiłam tak, jak było chyba też w piątki jest Dzień Miłości, nie wiem. I ja sobie tylko chyba tutaj pozmieniałam tradycję, romantyczny nastrój, oglądaj romantyczny program telewizyjny, umów się na randkę, wyślij list miłosny. No i te wszystkie święta, jakie ja mam tutaj na wiosnę. Wiecie, to też zależy od tego, ile sobie dni ustawicie na pory roku. U mnie to jest czternaście dni, bo tak właśnie jakoś jest mi najwygodniej. No ale wy możecie sobie ustawić dwadzieścia osiem i dodać sobie jeszcze więcej świąt, czy po prostu, żeby, wiecie, było tak pomiędzy tymi świętami jakieś tam wolne, czy możecie ustawić sobie siedem, no to już wiadomo, według własnych preferencji. Teraz przejdziemy do lata, no i na samym początku mamy Dzień Dziecka. Ja sobie tutaj ustawiłam puppet show, wręcz prezenty, babeczki i iść popływać, no bo to jest początek lata, więc zazwyczaj już jest gorąco, no i można gdzieś tam właśnie z dzieciakami wybrać się na basen czy na plażę. I tutaj mam święto dumy, no i to jest takie mm, święto, które ja nie zawsze sobie ustawiam, tak jak mówiłam, to zależy właśnie od mojej rozgrywki. No ale właśnie sobie ustawiałam tutaj święto dumy i mam artystyczny nastrój, robienie zdjęć i imprezowy nastrój. Później mamy Dzień Taty, no i tutaj są takie same tradycje jak w Dniu Mamy. Następnie Dzień Pizzy i to jest kolejny z tych dni, który nie zawsze ja sobie ustawiam. Tutaj możecie sobie wymyślić coś innego, to zależy, co Wam tam pasuje. Później mamy lato i ja tutaj zazwyczaj sobie dzielę właśnie to tak na trzy dni, żeby, wiecie, te wakacje były troszkę dłuższe. No i tutaj też również w każdym dniu ustawiam sobie różne tradycje. No i tutaj w pierwszy dzień mam na przykład ćwiczenia, robienie prania, takie wiecie, nie wiem, przygotowywanie się do wyjazdu, czy po prostu takie porządki, sprzątanie, ogień i kręgle. Ja tutaj właśnie też lubię te różne opcje, bo ja na przykład o takich rzeczach jak kręgle to ja zapominam w ogóle, że coś takiego w tej grze istnieje, więc ustawianie sobie takich tradycji pomaga mi tutaj na robienie czegoś, czego zazwyczaj nie robię w grze. Drugi dzień no to jest wyjazd na urlop, zabawa w wodzie, opalanie się, picie napoju, grillowanie. No i ostatni dzień wakacji to jest artystyczny nastrój, jedzenie lodów, picie i robienie zdjęć. Także myślę, że to jest całkiem fajne i oczywiście wszystko ja sobie tutaj ustawiam jako dzień wolny od pracy. Tak samo jak na przykład Wielkanoc, też mam dzień wolny od pracy. No wiadomo, nie wszystko, ale to takie większe, że tak powiem, święta, no to wiadomo, wtedy simowie nie chodzą do pracy ani do szkoły. No i teraz przejdziemy sobie do jesieni i tutaj pierwszy dzień, no to mam festiwal jesienny. No i tutaj zależy, czasami mam festiwal jesienny, czasem Zostawiam sobie tutaj wolne. Ten festiwal to jest właśnie taki ostatni dzień przed powrotem właśnie do szkoły, więc tutaj mamy robienie dyń. Tutaj to jest też takie przygotowywanie się do Halloween, ale nie tylko, no bo dynie to jest taki w ogóle, dynie to jest ogólnie taki jesienny tutaj motyw, picie herbaty, no bo herbata właśnie mi się kojarzy z jesienią, ozdabianie na Halloween albo też właśnie na Święto Dziękczynienia na przykład i oglądanie filmu. No bo to już jest taki okres, gdzie się robi zimno i właśnie jedyne, o czym myślimy, to żeby się opatulić w kocyk i obejrzeć jakiś fajny film czy serial. No i tutaj już wcześniej wspomniany powrót do szkoły, poniedziałek i ja sobie tutaj ustawiłam czytanie książki i pr- mój prywatny dziennik, czyli ja sobie zazwyczaj tam gdzieś wymyślam, że one sobie wypisują, co tam mają jeszcze do szkoły dokupić, yy, albo plan lekcji, czy cokolwiek. No i tutaj mamy parę dni spokój, no i później przechodzimy do Halloween i zazwyczaj właśnie ustawiam sobie to w piątek, żeby właśnie dzieciaki i jak na przykład wrócą ze szkoły, no to już będą mogły sobie tam imprezować trochę dłużej, nie martwiąc się tym, że muszą wstać następnego dnia do szkoły. No i tutaj mam standardowo przebieranie się, psikus albo przysmak, upiorny nastrój i opowiadanie historii. Następnie mamy dzień self-care i to też nie zawsze sobie ustawiam, ale też właśnie jesień mi się kojarzy z takim właśnie, że no nie chce nam się zbyt wiele robić, ale no raz na jakiś czas można tam o siebie zadbać, to taki bardziej dzień leniuchowania. Czasami też właśnie sobie to ustawiam jako dzień leniuchowania. No w tej rozgrywce akurat mam dzień self-care, no ale to jest praktycznie to samo. I tutaj mam oglądanie filmu, picie herbaty, picie kawy, medytacja i ćwiczenia. Następnie mamy święto zbiorów, czy tam święto dziękczynienia, to też różnie sobie ustawiam. I tutaj zazwyczaj mam jako dwa dni, żeby więcej tego wolnego było. I tutaj mam ozdabianie, wystawny posiłek, dziękczynny nastrój, pieczenie. Następny dzień to jest kanał sportowy, bo wiem, że w Ameryce to te sporty gdzieś tam się ogląda właśnie w to święto dziękczynienia. Sprzątanie, wspominki. Wspominki mi się znowuż kojarzą z tutaj z naszym polskim świętem, czyli Dniem Zmarłych, gdzie gdzieś tam właśnie jak mamy kogoś zmarłego, no to wiadomo, chodzimy na groby i w ogóle, więc jeśli właśnie wasi simowie mają tam jakichś bliskich, którzy już nie są z nimi, no to myślę, że to jest dobry pomysł, żeby właśnie wybrać się tam do nich gdzieś na cmentarz, jeśli taki macie, czy właśnie gdzieś tam nad grobem trochę poopłakiwać i w ogóle jakieś kwiatki, świeczki, no i robienie prania. I przechodzimy do ostatniej pory roku, jaką jest zima.
I pierwszy mamy Dzień Śnieżynki i ja sobie tutaj dałam Winter Fun, czyli takie, wiecie, jakieś zabawy w śniegu, lepienie bałwana i w ogóle, babeczki, babeczki i picie kawy. Następnie Mikołajki, to już jest takie też polskie święto, nie wiem, czy w Ameryce, czy gdzieś tam w jakichś innych częściach świata się świętuje Mikołajki, no ale u nas są, więc ja sobie również dałam je w Simsach. I mamy tutaj Babciu Mróz, czyli no wiadomo, święty Mikołaj, pieczenie, również świąteczny nastrój, zabawa w śniegu i ozdabianie domu na święta. Następnie mamy Dzień Babci i Dziadka, ja sobie to dałam jako jeden dzień i właśnie jeśli moi simowie, jeśli mają babcię i dziadka, no to tam ja sobie wybieram, żeby tam właśnie ich odwiedzili albo zaprosili do siebie, jakieś tam prezenty wręczyli, kwiaty, albo jeśli nie ma ich z nimi, to również, żeby tam sobie ich powspominali, wybrali się do nich na groby i rodzinny obiad, jeśli oczywiście y, są razem z nami. Później mamy tłusty czwartek, tak, również tutaj y, nasze ulubione, jedno z ulubionych przynajmniej y, polskie tutaj święto. No i ja sobie tutaj ustawiałam, jak widzicie, różne, różne tutaj tradycje związane z jedzeniem. No to tam zależy też, co moi simowie wolą, bo niektórzy wolą lody, niektórzy wolą pizzę, grillowany ser, czy może też sobie właśnie chcą zamówić jedzenie, czy może również coś upiec. No i później mamy bardzo, bardzo dużo wolnego i na sam koniec mamy taki bardzo spokojny tutaj zakończenie roku, zimowa fiesta, czyli no święta, wiadomo, świąteczny nastrój, otwieranie prezentów, wystawny posiłek, wręczanie prezentów. I później mamy ferie zimowe i również mam tutaj właśnie dwa dni. No i tutaj mam wyjazd na urlop y, lub podróż, czyli no wiecie, albo simowie sobie wyjeżdżają gdzieś na jakiś urlop, albo jadą gdzieś na jakąś inną parcelę, na jakieś łyżwy czy cokolwiek innego, żeby trochę spędzić czasu poza domem, wykorzystać te wolne. No i następny dzień, no to jest po prostu zabawa w śniegu. No i Sylwester, no to wiadomo, to już jest w grze i ja tutaj y, chyba pozmieniałam, albo nie, chyba wydaje mi się, że zostawiłam tak jak jest w oryginalnej grze, czyli ozdabianie, imprezowy nastrój, y, zrób postanowienia i odliczanie do północy. Na sam koniec Wam jeszcze tutaj y, pokażę, y, jak tutaj właśnie to wygląda. Y, tutaj macie właśnie te wszystkie, wszystkie mm, tradycje, y, które tam możecie sobie pobrać, y, więc wiecie, możecie sobie tutaj naprawdę fajnie, fajnie urozmaicić rozgrywkę. Ja powiem Wam, że odkąd właśnie zaczęłam sobie to robić, y, no to naprawdę o wiele lepiej mi się gra w Simsy. Y, mam różne jakieś takie wspomnienia, y, bo często właśnie zapominam o tych różnych rzeczach, o na przykład jakieś kempingi, y, czy tutaj pływanie statkiem, jakieś tam właśnie różne inne rzeczy, które o których się zazwyczaj zapomina i których się gdzieś tam omija. O, na przykład macie pet lover, ja sobie też w niektórych rozgrywkach ustalam coś takiego jak Dzień Zwierzaka, że tam wiecie, jakaś adopcja, czy właśnie zajęcie się tak zwierzakami naszymi trochę bardziej, bo też <laughs> często, tak szczerze, gdzieś tam te zwierzaki idą na drugi plan. O, może jakiś koncert gdzieś się wybiorą wasi simowie na jakiś koncert możecie sobie stworzyć. Czy tutaj jakieś z pszczółkami zajęcia, to też czasem sobie ustalam gdzieś tam na jakieś tam wiosenne tradycje. Naprawdę możecie bardzo, bardzo tutaj dużo wymyślić sobie, co tylko wam przyjdzie do głowy. To zależy właśnie od waszej rozgrywki, od waszych preferencji, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam, żeby właśnie tak sobie tworzyć ten kalendarz fajnie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłam i jak właśnie nie wiedzieliście, co zrobić z tym Waszym kalendarzem, no to teraz już wiecie, bo ten kalendarz to jest naprawdę super, super opcja. Oczywiście pamiętajcie, wszystko znajdziecie w opisie filmu. Jeśli macie jakieś pytania czy propozycje na święta, no to oczywiście piszcie w komentarzu. Jeśli spodobał Wam się filmik, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!